Witam wszystkich w kolejnym odcinku podcastu Niestraszny Marketing. Z tej strony Dymitr Andrzej Rodzin i dzisiaj porozmawiamy o tym, czym się różni marketing B dwa B od marketingu B dwa C. Po pierwsze, co to jest B dwa B i B dwa C? To są skróty z języka angielskiego business to client i business to business, czyli to są usługi i produkty, które sprzedajemy albo klientom, albo innym firmom. I to jest ta różnica. No i teraz, na czym polega różnica w marketingu? Czyli jak pozycjonujemy produkty, które idą do klienta końcowego, do osoby, która kupuje ten produkt, na przykład buty, laptop, telefon, ciuchy, kosmetyki, to są wszystko produkty B dwa C. Nie wiem, fryzjer to też jest, to jest usługa z kolei B dwa C. Natomiast na przykład outsourcing marketingu, tak, czy agencja marketingowa, czy na przykład software house, to jest typowy biznes B dwa B, czyli biznes, który świadczy usługi i sprzedaje produkty innym biznesom. I teraz, jeśli chodzi o marketing, to najważniejszą różnicą w tym, w marketingu między firmami, które sprzedają produkty, usługi klientom docelowym, a klientom firmowym, osobom fizycznym versus podmiotom prawnym, jeśli można tak to też podzielić, to jest relacja. W marketingu B dwa C ludzie mają relację z naszą marką, a marka ma pod sobą pewne gwarancje. Gwarancja jakości, gwarancja rzetelności, gwarancja tego, że nie zostaniemy oszukani, że dostaniemy produkt czy usługę wysokiej jakości, dostaniemy ją na czas i będzie ona działać tak, jak powinna. Jeśli chodzi o marketing B dwa C, to tutaj chodzi o relację z, też z naszą marką, ale przede wszystkim z nami, z ludźmi. Dlatego, że zanim dojdzie do zakupu produktu B dwa B, czyli na przykład jakiegoś, jakiejś aplikacji, jakiegoś dashboardu dla przedsiębiorstwa dużego, najczęściej dochodzi do wielu rozmów, negocjacji, najczęściej osoby z tych firm się spotykają, jak gdyby poznają się, wręcz czasem od tego się wszystko zaczyna, że się poznają gdzieś tam na konferencji i dowiadują się o tym, że są jakieś potrzeby w danej firmie, no i zaczynają dopiero rozmawiać, więc tutaj ta relacja jest bardziej przestawiona na taki czynnik, powiedziałbym, ludzki, a mniej na rozpoznawalność marki, szczególnie że firmy B dwa B nie mają z reguły aż tak rozpoznawalnych tych brandów jak na przykład Nike, Apple, Adidas, czy, czy inne marki, które typowo sprzedają klientom masowym, że tak powiem. Firmy, które świadczą usługi B dwa B, które sprzedają produkty B dwa B, one bardziej są znane w ramach danej branży. Budują sobie reputację w swojej branży, często też właśnie za pomocą takich, takiej poczty pantoflowej, organicznych działań, spotkań, konferencji, wydarzeń i tak dalej. Więc taką podstawową różnicą jest to, to, że w marketingu B dwa C skupiamy się na naszej marce i pozycjonowaniu naszych produktów, w marketingu B dwa B skupiamy się na relacji z klientem. Dlatego, że marketing B dwa B też ma z reguły mniej tych klientów, ale te kontrakty są, oczywiście zależy to od tego, jaki to jest produkt na końcu, natomiast kontrakty B dwa B to, to potrafią być to kontrakty na przykład na wykonanie jakiejś drogi krajowej. Tak? I tutaj zamawiającym jest firma wykonawca i korzysta z usług na przykład podwykonawcy. I to są milionowe kontrakty, które trwają miesiącami, a czasem nawet latami. I budując taką relację z takim klientem, nie mamy tych klientów w trakcie tych miesięcy czy tych lat, nie mamy tych klientów dużo, ale wystarczy, że będziemy mieli kilku klientów, który, którzy będą zadowoleni, z którymi zbudujemy solidną relację przez ten czas, z którymi zbudujemy współpracę opartą na zaufaniu, wzajemnym szacunku, na proaktywnej komunikacji, na szczerości przede wszystkim i takim partnerskim podejściu, no to to właśnie będzie nam później procentowało i to jest ten właśnie marketing B dwa B. I teraz pytanie, co robić w momencie, kiedy chcemy promować nasze usługi, a jesteśmy firmą B dwa B? No bo jeśli jesteśmy firmą B dwa C, wybieramy kanał, definiujemy oczywiście odbiorców naszych, sprawdzamy, gdzie ci odbiorcy są, czy to są jakieś media społecznościowe, czy oni oglądają telewizję, czy słuchają radio, radia jadąc gdzieś tam w trasie, czy nie wiem, siedzą na Facebooku, dajmy na to. I jak już określimy tą grupę docelową i gdzie ona przebywa, no to odpalamy kampanie reklamowe, pokazujemy nasze produkty, pokazujemy nasze usługi, zalety i tak dalej. No i tak naprawdę oczekujemy, że osoby wejdą do nas na stronę albo na profilu naszym, klikną kup teraz, zamów teraz, umów się na spotkanie i tak dalej. I <clears throat> przy marketingu B dwa C to wystarczy. Natomiast przy marketingu B dwa B Ta, ten proces sprzedaży jest dużo dłuższy, więc nie możemy u nas umieścić na stronie przycisku kup teraz, zamów teraz i się spodziewać, że ktoś zamówi jakiś kontrakt na sto tysięcy złotych na wyprodukowanie aplikacji mobilnej na przykład. No nigdy tak to się nie odbywa. Te firmy zresztą, zanim podejmą decyzję, to w ogóle zwracają się do kilku firm z prośbą o oferty i jest cały proces stworzenia takiej oferty. Więc tutaj ten marketing musi być przestawiony na ułatwienie kontaktu z najlepszymi specjalistami w firmie. Z osobami, które oczywiście są gdzieś tam, zajmują się sprzedażą w firmie, ale są kompetentne, żeby osoba, która poszukuje usług, od razu miała do czynienia nie z osobą na infolinii, która pracuje drugi dzień, a tak w ogóle to jest na stażu, e, tak naprawdę, tylko jak już e, wydamy środki na to, żeby zdobyć takiego klienta, żeby on się nami zainteresował, wszedł na stronę, zamówił kontakt, to żeby osoba, która się z nim kontaktuje, zaczęła tą relację od razu budować. I najlepiej, żeby to była ta sama osoba, która tak jakby kontaktuje się cały czas z potencjalnym klientem, bo od, od pierwszego telefonu, od pierwszej wiadomości my budujemy relację z tą osobą. I teraz, podobnie jak w restauracji, jeśli obsługuje nas e, piątkę kelnerów, no to będziemy mniej skorzy do tego, żeby zostawić napiwek. To jest e, oczywista oczywistość. Jeśli natomiast będzie to jeden kelner, który e, zrozumie nasze potrzeby, nasze gusta, przedstawi fajnie ofertę, e, pomoże nam w jakiś tam, w jakiś tam sposób się zdecydować, doradzi, no to zasłuży sobie tym na ten, powiedzmy, napiwek, a w przypadku, kiedy sprzedajemy produkty B dwa B, no to zasłuży taki sprzedawca na to, żeby kupić od niego, a nie od innej osoby. Pamiętajmy taką rzecz, którą też, o której mówi Jordan Belfort, czyli wilk z Wall Street, ten prawdziwy, w swojej książce, że ludzie kupują od osób, z którymi, których po prostu lubią, z którymi im się fajnie rozmawia. Dlatego w marketingu B dwa B najważniejsze jest, żeby sprawić, żeby osoba, która ma od nas kupić, była pewna naszych kompetencji, więc ta osoba, tak jak mówiłem, musi być kompetentna, która rozmawia z naszym potencjalnym klientem, żeby była pewna, że my jesteśmy w stanie rozwiązać jej problem, żeby widziała, że my już podobne problemy w przeszłości rozwiązywaliśmy. Musi mieć do nas zaufanie, musi mieć zaufanie do naszej firmy, do, do nas jako sprzedawcy i tak naprawdę musi się czu-, czuć się zaopiekowana, dlatego że ta osoba tak naprawdę, wybierając nasz produkt albo naszą usługę, sama odpowiada następnie przed swoim szefostwem w swojej firmie za ten wybór, którego ona dokona. Tak? E, jeśli natomiast kupuje od nas szef firmy, bo to jest jakaś tam mała firma, która potrzebuje naszych usług, to on, decydując się na nas, tak naprawdę powierza nam, e, po części swój sukces. I od tego, jak dobrze my obsłużymy tą osobę, jak dobre są nasze usługi, nasze produkty, będzie zależało, czy tak naprawdę jego firma przypadkiem nie padnie. Dlatego zwróćmy na to uwagę w marketingu B dwa B i kiedy umieszczamy jakieś kampanie w internecie, czy, czy w ogóle reklamowe kampanie tworzymy, to przy marketingu B dwa B nie bądźmy nachalni, tak jak przy marketingu B dwa C. Marketing B dwa C jest szybki. On ma za zadanie pokazać odbiorcy, że on szybko może wejść, kliknąć i na następny dzień już będzie miał produkt na przykład w domu. Na tym Amazon na przykład, y, deklasuje konkurencję, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych. Nieważne, o jakiej porze kupisz danego dnia, zawsze masz gwarancję, że na kolejny dzień produkt będzie u Ciebie. Więc tutaj ta ścieżka jest szybka, osoba ma mieć przejrzysty interfejs, a, żeby mogła wybrać produkt, wszystkie informacje na temat tego produktu, żeby jak najszybciej tak jakby domknąć tą sprzedaż. Dlatego zachęty tutaj w, do, do, w marketingu B dwa C do tego, żeby ktoś od nas kupił, też powinny być szybkie. Kup teraz, zarejestruj się teraz, e, zamów, dodaj do koszyka. To są takie właśnie zachęty, to są takie hasła, tak zwane call to action w marketingu B dwa C, kiedy tworzymy kampanię. Natomiast w marketingu B dwa B musimy trochę spowolnić i to jest, e, wtedy ta kampania, e, nie polega na jak najszybszym domknięciu sprzedaży, tylko polega na zbudowaniu już takiego pewnego poziomu zaufania u odbiorcy i też, e, oddaniu tak naprawdę wartości, typu, e, dzielimy się jakimś raportem, w którym pokazujemy, że my doskonale znamy daną branżę. E, dajemy darmową konsultację naszego eksperta, żeby od razu zaczął rozmowę, pokazał, że my się znamy na rzeczy. E, d-, robimy dla klienta jakiś darmowy audyt, tak? Podpowiadamy mu, co może jeszcze zmienić. Nawet nie musi od nas nic zamówić, a my już mu dajemy jakąś tam wartość. Dlatego, że też w marketingu B dwa B nieraz jest tak, że klient niekoniecznie tą decyzję jest w stanie podjąć szybko. Więc jeśli dzisiaj damy od siebie coś klientowi i on już nas pozna jako firmę, która zna się na rzeczy, która mu w czymś tam pomogła, to za jakiś czas, kiedy dojdzie do wyboru dostawcy czy tam wykonawcy, no to będzie patrzył na nas bardziej przychylnym okiem. To są rzeczy oczywiste, ale no o nich nieraz zapominamy w marketingu, bo chcemy, żeby od razu pokazać efekty. Tu zrobiliśmy kampanię, tu mamy klienta od razu. No w B dwa B tak to nie działa, tak? Musimy nieraz poczekać. Ja osobiście e, pracowałem kiedyś w firmie, e, która się zajmowała cyberbezpieczeństwem. Tak swoją drogą ci, którzy ze mną tam pracowali, będą wiedzieli, o którą firmę chodzi. Wszystkich pozdrawiam. I tam proces sprzedaży trwał około dziewięć miesięcy średnio. A to oznacza, że jak dzisiaj odpalimy kampanię marketingową B dwa B, no to jest szansa, że dopiero sprzedaż odbędzie się za rok. I to też jest wyzwanie oczywiście dla marketingu, żeby pokazać, że to, że dzisiaj jest sprzedaż, to ona jest dzięki temu, że rok temu osoba znalazła nas, nie wiem, w jakimś tam artykule, czy na stronie, czy w kampanii reklamowej, tak? To jest wyzwanie oczywiście, natomiast nie znaczy to, że nie należy tego robić, jeśli nie widzimy od razu sprzedaży. Więc, więc to są też takie kampanie B dwa B, to są kampanie, które są nastawione na to, żeby uzyskać kontakt od osoby i następnie zacząć dopiero z nią budować tą relację. To tyle na dzisiaj ode mnie. To był podcast Niestraszny Marketing. Z tej strony Dymitr Andrzej Rodzin i do usłyszenia w kolejnym odcinku.